Czy zastanawialiście się kiedyś w ogóle, po co pannie młodej jest welon i podwiązka i dlaczego w ogóle welon jest ogólnie biały, moi drodzy? Pierwotnie tak naprawdę welon w ogóle nie był biały, ślubny. Po co w ogóle był welon? Tak naprawdę pierwszą i najważniejszą przyczyną, dla której starożytne panny młode musiały zakrywać twarz, były demony. Rzymianie panicznie bali się opętania, biorąc ślub z kobietą, ten welon spowijał od stóp do głów, żeby złe duchy w żaden sposób nie mogły się przedostać. Żeby było ciekawiej, w czasach rzymskich welon miał kolor czerwony, czyli kolor ognia, ponieważ tylko ogień mógł jakby odstraszyć demony. Idąc do ołtarza zasłoniętymi materiałem oczami, kobieta nie była w stanie nic zobaczyć, dlatego potrzebowała kogoś, kto mógł ją poprowadzić do tego ołtarza. I najczęściej właśnie byli to ojcowie, którzy podczas ślubów odprowadzali córki. To się tak ładnie wpisało w symbolikę uroczystości, bo w chwili obecnej też na przykład kobietę czasami do ołtarza prowadzi ojciec, tak jakby oddając ją mężowi, moi drodzy. Welon oczywiście spełniał także wiele praktycznych funkcji. W owych czasach dawnych oczywiście też istniały małżeństwa aranżowane. Często para młoda spotykała się pierwszy raz dopiero w momencie swojego ślubu. Z powodu welonu narzeczony widział pannę młodą dopiero po wypowiedzeniu przysięgi. W ten sposób eliminowano ryzyko, że z powodu braku urody przyszłej panny młodej, no ten pan młody wymiga się z zawartego układu. Niektóre źródła nawet donoszą, że długi welon miał także utrudnić pannie młodej ucieczkę sprzed ołtarza, ponieważ plątał jej się pod nogami, no ale to bardziej wygląda na jakąś taką anegdotę niż na rzeczywistość. No i w końcu my mamy welon biały, moi drodzy. Biały kolor w ogóle do welonu wprowadziło chrześcijaństwo, które zaczęło w nim upatrywać symbol niewinności, skromności, posłuszeństwa wobec męża. Dziś welon nie symbolizuje już zwykle tych rzeczy, zwłaszcza taki ostatni ten punkt, o którym powiedziałem, poszedł już tak jakby w niepamięć. No i to jest też takie trochę przykre, bo właśnie welon pokazywał, był symbolem dziewictwa, a w tej chwili dziewczyny se grzmocą się delikatnie, powiem, na prawo i lewo, a próbują sobie w głowę wkładać welon, no co jest to troszeczkę tak nie za bardzo i no nie do końca, szczerze mówiąc, smaczne. To jest taka, delikatnie mówiąc, drwina z symboli. No ale tak to już jest. No a teraz kwestia w ogóle podwiązki ślubnej. Skąd w ogóle się wzięła, jaki miała kolor i tak dalej.
To, że w czasie nocy poślubnej panna młoda ma podwiązkę, no to jest rzecz jasna, ale skąd i dlaczego? No istnieje taki weselny przesąd, że podczas nocy poślubnej pan młody powinien zdjąć z nogi panny młodej podwiązkę, najlepiej bez użycia rąk. Ma to być tak jakby gwarancja dobrego pożycia seksualnego. I teraz, czy w ogóle wiecie, że we Francji zgodnie z tradycją ślubną podwiązkę zdejmuje pannie młodej podczas trwania wesela drużba albo mały chłopiec? Bo takie są zwyczaje we Francji. W niektórych regionach pocięta na kawałki podwiązka jest rozdawana obecnym na przyjęciu kawalerom, co ma im zapewnić tak jakby rychły ożenek. Zdarza się również, moi drodzy, że podwiązka zostaje licytowana wśród gości weselnych, a uzyskana w ten sposób kwota wzbogaca budżet pary młodej. Oczywiście za oceanem podwiązkę, jaki u nas zdejmuje sam pan młody, zatrzymuje ją sobie na pamiątkę lub rzuca obecnym na weselu kawalerom. Moi drodzy, kolor podwiązki. No, panny młode często decydują się na podwiązki białe lub w kolorze ecru, ale najwięcej jednak wybiera kolor niebieski, bo kolor niebieski według tradycji ma zapewnić szczęśliwe małżeństwo. Dawniej panna młoda miała podwiązkę w kolorze białym jako znak swojej czystości i panieństwa. No, dzisiaj, jak już wspomniałem, ta biała podwiązka niekoniecznie to samo znaczy. Należy pamiętać o czymś takim, że podwiązka ma zapewnić młodej parze zgodę, szczęście oraz namiętność w małżeństwie przez długie lata. Niebieska natomiast ma zagwarantować wierność męża. No, czy tak jest? Czy tak nie jest? Czas pokaże.